Hejka wszystkim. Jest ogólnie już wieczór, a ja miałam nagrać filmik, ale ja jestem ogólnie ministrantką i musiałam iść do kościoła, bo o osiemnastej miałam służbę po prostu i wcześniej oglądałam filmiki na YouTube, więc nie mogłam nagrać, ale ogólnie posprzątałam od razu, jak nagrałam ten filmik. I miałam wam pokazać, jak wygląda mój pokój teraz. Tu jest biurko, tutaj w ogóle jest łóżko i się ładuje, a tutaj jest ta szafka, która, na której były kubki, a tu jest łóżko, które nawet nie jest tak za bardzo, tylko bo ja na nim leżę i po prostu, no, muszę wszystko poprawiać, bo ogólnie mnie to wkurza. A dzisiaj jest nawet spoko, bo ja mam coś takiego, że mogę oglądać y, film, filmy, bo jest ogólnie piąteczek i ja kocham piąteczki, więc e, będę mogła oglądać filmy do jakiejś dwudziestej czwartej. Ja nie wiem w ogóle, o której mój tata przyjedzie z pracy i tak w ogóle moja mama pójdzie spać, a ja będę oglądać z moją siostrą filmy. Więc jest spoko, jest spoko. Ale widzę, że ktoś był w moim pokoju, bo no widzę różne tutaj rzeczy. Ale dobra. Czyli, że moja siostra używa <laughs> mojego telefonu, ale dobra. To ja, to ja, to ja kończę z wami. I nie wiem, czy nagram jeszcze dzisiaj coś, ale może. Może coś nagram i tutaj... Czekajcie, no bo ogólnie ja tutaj mam naszyte i patrzę w kamerce i ja tego napisu w ogóle nie widzę, a wy widzicie. Dobra, bo nie <laughs> widziałam i się tak zastanawiam, czy ja mam na tą bluzę na opak. Dobra, to pa!